To co, bla, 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 wstyd, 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 nadchodzi zima, macie swój Dubrownik.
Ciekawe, gdzie się przyczaił nasz kolega Łobuz.
Patrzcie, jest wskazówka.
Cyborg.
Zdecydowanie z ośmiornicowej sałatki.
Co znaczy, że gagatek jest blisko.
Ludzie, to Karl San Pedro!
I blaszkowa sałatka z ośmiorniczkami!
Lodowe zombiaki!
Cyborg!
Ewidentnie pracują dla Karla.
Chwila, a to co, lodopan?
Nie, chyba jasne, że to król zombiaków.
Nie mogę, ale mi się to podoba!
To jakiś obłęd? Nie wygramy z takimi!
Nie bez pomocy króla północy!
Tytani wio!
Cyborg!
Raven! Sami nie mamy szans!
Zjawiskowa Chorwacjo! Wyciągnij pomocną dłoń! Wyciągnij pomocną dłoń! Chorwacki ptak! Drzewo paszczu, dzięki za pomoc!
Ależ on potężny, prawda?
Z czego ty się znowu cieszysz?
Na naszym tamaranie to honor wykazać się odwagą.
Ktoś przeżył spotkanie z tym panem?
Nie, dlatego to jest właśnie honor.
Nikt nie przeżył? No to się jeszcze przekonamy. Tytani, wio!
Ej, zjadł nas? Trochę szybko.
Gwiazdko, nie obraź się, ale twoja planeta jest naprawdę straszna.
Wiesz, że mnie teraz bardzo ranisz?
Taka prawda, tu jest koszmarnie.
Jest nam bardzo przykro, że musiałaś tu mieszkać.
Wiem, tamaryjskie życie bywa ciężkie, ale gdybym skupiała się tylko na złych stronach, już by mnie tu nie było. Dlatego nauczyłam się zawsze we wszystkim szukać plusów. I tak naprawdę tylko dzięki temu tak długo udało mi się z wami wytrzymać.
Gwiazdko, pięknie powiedziane. Dzięki, że z nami wytrzymujesz.
Skoro i tak mamy zginąć, czemu właściwie nie z uśmiechem?
Siedzi?
Gwiazdka we wszystkim szuka plusów. Może to jest myśl. Może tak właśnie trzeba. Kochani, szykujcie się. Idą łaskotki!
<laughs> Pępuszek! <laughs>
Dziękuję ci, ręko.
Teraz widać wszystko jak na dłoni. Ależ się dałem oszukać.
Przyjacielu, tak dobrze się bawię. Trzymaj zazdrość na wodzy i oszczędź żartów.
Gwiazdko, ręka to żaden dżentelmen. Chcę ci zjeść mózg, bo to ręka zombie! Skoro tak, to będzie walka wręcz. Aaaa! Nie zostawiasz mi wyboru. Będę gryzł rękę, która mnie karmi.
Nie! Tylko nie mózg!
Aaaa!
Ukciuczony.
Tak! Zaprosiłem tu wielkiego łowcę z kosmosu, który będzie nas prześladował tak długo, aż nasze czaszki nie zawisną na jego ścianie.
Zaraz, zaraz, moment. Wezwałeś kolekcjonera czaszek? Kompletnie oszalałeś?
Wow! Bawimy się w lasery! <laughs>
Brawo, to koniec.
On mi odbierze czaszkę. Lubię tę czaszkę. To moja ulubiona czaszka.
Tytani, spokojnie, aby przechytrzyć łowcę czaszek.
Musimy trzymać się razem.
Nie! Czemu wy w ogóle mnie nie słuchacie? Rozdzielamy się. Każdy walczy o siebie. Wredny kosmita załatwi was po kolei, a przetrwam ja! I tylko ja i ja!
Oj nie, może jednak działajmy razem.
Właśnie, myślę, że damy mu radę, jeśli będziemy zespołem i wykorzystamy triki, których się dzisiaj nauczyliśmy.
Niczego się nie nauczyliście! Żegnam i was nie znam!
Nie oddamy ci czaszek, póki nie spróbujesz pysznego kokosowego curry.
Hej, fajowe masz wdzianko, a co powiesz na pelerynkę?
Uuu, pięknie podkreśla linię szczęki.
Co to było?
To tylko mój ziom paskud.
Nadal jest tu zamknięty?
Tak, przykułem go łańcuchami.
Mówiłeś, że się kumplujecie.
A także zezwoliłeś mu na zamieszkanie w wieży.
Prawda, tak było, ale sprawy się pokomplikowały. Opanuj się, paskud! Nie nadajesz się do życia wśród ludzi!
To dlaczego go nie uwolniłeś?
Bo Kolo lubi tu mieszkać. Patrzcie! Siemasz, paskud? Oglądasz sobie to stare pudło, co?
Pełna chata, lubię!
Łańcuchy mocno trzymają?
Łańcuchy dobre!
Widzicie? Całe życie siedział w tej norze i kocha to. Mam rację, paskud?
I o co chodzi?
Chwila. Skoro mieszkał tu przez całe życie, na pewno zna te tunele jak własną zapleśniałą kieszeń. Paskud? Zaprowadzisz nas do mojego zadka?
Nie, nie, nie! Tunele złe, łańcuchy dobre!
Jeśli pójdziesz z nami, to dam ci smaczną rzepkę.
Rzepka!
Ochyda!
Teraz łapiemy się za ręce. Zamykamy oczy i zachowujemy absolutną ciszę. Hej, duchy! Chcemy porozmawiać! Pokażcie się! Co? Nie mówcie, że nigdy tego nie robiliście.
Co tam, ludzie? Uuu. Tytani?
Co za klęska! Ducha nie można skrzywdzić!
Będziemy was teraz nawiedzać.
A nie możecie mówić normalnie?
Niestety, w ten sposób wysławiają się duchy.
Ale mnie to irytuje!
Naprawdę? Natychmiast przestańcie!
Nie!
Prosimy!
Dobra.
Dzięki!
Niedoczekanie!
Pieniądze dla mumii!
Pieniądze dla mumii!
Pieniądze dla mumii!
Wybacz, ale w piramidzie nie ma miejsca dla nas dwóch.
Pieniądze dla mumii.
Złoty miśku, kocham cię jak brata.